Cel był taki, żeby pobiec jak najszybciej, jak najlepiej. Um, okazało się, że na mis- imprezie mistrzowskiej, e, na mojej docelowej imprezie U dwadzieścia trzy, e, zrobiłam również e, życiówkę, która teraz wynosi dwanaście osiemdziesiąt dwa. Jest to już naprawdę super bieganie i jestem przeszczęśliwa z tego powodu. E, najbardziej jestem szczęśliwa z tego, że w końcu na imprezie mistrzowskiej te wyniki są wysokie i um, nie ma takich, um, nie wiem, zahamowań, nawet nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie um, są te wyniki i cieszę to, że w końcu życiówki padają na nie tylko tutaj w kraju, ale też za granicą. Jeszcze będę biegać e, tutaj w Polsce, mam start i za granicą. Raczej już będziemy trenować do Mistrzostw Polski e, seniorów, a reszta, co będzie, to będzie, się okaże. Tak myślę, że jeszcze jak teraz zejdziemy z obciążeń, to znaczy już zeszliśmy, ale wydaje mi się, że teraz jak już będzie wszystko na luźno i na spokojnie, to jeszcze ten wynik będzie gdzieś tam lepszy.